To był jeden z ostatnich razy, gdzie paliłem zioło. Nie wiem, który to był rok, 2016-17. Hip Hop Camp w Czechach. Dzwoni do mnie Marcin Dubiel i mówi: jadę na Hip Hop Camp, chcesz jechać? Są bilety. A ja mówię, no dobra. I przyjechał z kolegą do mnie. Pojechaliśmy do Decathlonu na Bielanach. Kupiliśmy namiot, śpiwór, jakieś takie, no takie rzeczy. Kupiliśmy sobie bilet jakiś VIP czy premium. Mówię, kurwa, będzie spoko, nie? Zajeżdżamy tam. No i były takie, kurwa, jakby wygrodzone no takie, kurwa, trawniki wielkie. I mówi, no, że tu jest ten VIP. A mówię, a czym się różni ten VIP, za którego zapłaciliśmy więcej, od tego innego pola namiotowego? Tu są pola i tam są pola. No w sumie niczym, ale możesz wejść do łazienki, która nie była tojtojem, tylko była z cegły i też była tak samo zażygana. Ja mówię, no dobra, chuj. I pamiętam, że jakoś parę dni wcześniej kupiłem swojej pierwszej Yeezy Zebry 1700 zł. Ogólnie szał to był, nie? Chodzę sobie w tych butach i wiesz, tam ludzie propsują, że spoko. No, rozbiliśmy te namioty, bo tam więcej osób, powiedzmy z 10 osób jeszcze jechało ze znajomych Marcina. Rozbiliśmy sobie ten namiot, ja miałem z nim namiot. No. I tam ci znajomi, oni mieli taką zabawę, czy taki challenge, kto większe bongo kupi. No. Mi ogólnie mówili, że jak pojedziesz tam do Czech, to możesz kupić wszystko. Zioło, kurwa, nie wiem, emki, ekstazy, kurwa, kokainę, kurwa, że wszystko tam możesz kupić. No a przyjechaliśmy na miejsce i się okazało, że policja strasznie trzepie wszystkich wjeżdżających, bo rok wcześniej jakiś kurwa lewy towar był i tam ludzie poumierali, nie? No. I ogólnie kurwa prochów białych żadnych nie było. Żadnych nie było. Można było dostać marihuanę, można było kupić tam po różnych namiotach i można było kupić jeszcze jakieś no chyba to ekstazy jest, nie? Ja pamiętam, że miały wygrawerowane albo logo Volkswagena albo Rolexy. Rolex, ta korona Rolexa. <clears throat> I to normalnie na przykład ziomek siedział sobie przed namiotem, miał taki jakby stolik kempingowy i miał takie ten, i tam były wysypane te tabletki. Takie piguły, no. No. No i oni mieli taką zabawę, że kto kupi większe bongo. No ktoś kurwa przynosił jakieś bongo, które miało kurwa, nie wiem, pół metra, zaraz ktoś przychodził, to miał tylko 80 centymetrów, potem metr i potem już całkiem wielki. Oni w kurwę pieniędzy na to wydawali, a każde bongo kończyło tak samo, że oni tam wlewali chyba wodę, palili trochę i stało to na takim stole, bo mieliśmy namioty tak o rozstawione.
Ja nie wiem, czy ich było 5, no ale powiedzmy mieliśmy tak rozstawione namioty i tu taki stoliczek był z krzesłami. No i oni stawiali to na tym takim, stawiali to na takim stoliczku, tylko ta ziemia była nierówna. Więc ktoś pociągnął coś ten, wypierdalało się to bongo, zawsze się tłukło. Kurwa, nie wiem, ile tych bong kupili. No. No i tam sobie wszyscy siedzą, jest spoko. I to był dzień koncertu Quebonafide, który mnie interesował. Ja z kimś tam poszedłem, bo tam powiedzieli, że w jakimś tam namiocie sprzedają. No i poszliśmy, kupiliśmy to zioło, wróciliśmy, oni sobie tam palą. I tak kurwa, wiesz, wszyscy siedzą zjarani, tam wszyscy się śmieją, mówię, kurwa, no chuj nie jest straszne, nie? Bo nie umiem być w tym samym miejscu, gdzie oni, bo oni są kurwa gdzieś tak obok tego miejsca, a są wszyscy zjarani. I mówię, ty, to daj bucha se pierdolne, nie? To sobie tam sobie zapaliłem i już kurwa, wiesz, już to światło bardziej wkurwia, już wszystko jest takie powolniejsze, wszystko jest śmieszne. I ktoś tam mówi, że się zioło skończyło. A mówię, dobra, to ja pójdę. Ja pójdę, bo pamiętam, gdzie był ten namiot. No i idę stamtąd, idę 5 minut, 10, 15, 20, kurwa 30, dochodzę, kupuję, wracam znowu 5, 10, 15, 20. I tak idę i cały czas myślę, kurwa, oni już pewnie na ten koncert poszli, bo ten koncert był, nie wiem, za półtorej godziny, ale tam jeszcze bramki trzeba było przejść, no trochę do przejścia było, powiedzmy, kurwa, z 2,5 kilometra, nie? Bo to wielki taki, kurwa, plac jest. Mówię, kurwa, już sobie poszli, ja się zgubiłem. Dobra, widzę nasz namiot, dochodzę, biorę telefon, patrzę na zegarek, 5 minut minęło. Mówię, o kurwa, jest źle, nie? I tak, kurwa, <laughs> i tak siedzę i mówię, o kurwa, już godzina minęła, patrzę, a minęło 30 sekund. Mówię, ja pierdolę, nie? I miałem takie marzenie, tak sobie wkręciłem, że muszę być taki, kurwa, świadomy, jak pójdę na koncert Quebonafide, po to tu przyjechałem, nie? No. Nawet płytę przywiozłem, żeby mi podpisał. Nie podpisywał, ale to whatever. No i potem poszliśmy na ten koncert i był taki duży tłum. Ja pamiętam, że chyba jak Quebo robił stage diving, to Marcin Dubiel go kurwa trzymał i chyba nagrywał na swojego Instagrama, że tam ten koncert. To, ale jako post to wrzucił, to być może jesteście w stanie to znaleźć, jak tego nie skasował. Ja tak stałem kawałek obok. I pamiętam, jeszcze na początku taką pizdę miałem delikatną. I miałem takie wrażenie, że on cały czas na mnie patrzy, nie? Że Quebo. I on w pewnym momencie miał taką bluzę z Off-White'a, ściągnął ją i rzucił ją w tłum. I ta bluza leciała idealnie na mnie.
A ja tylko patrzyłem na prawo, jak leciała ta bluza, na lewo i widzę, kurwa, jak takie byki, kurwa, wielkie zbiegają się, kurwa, idealnie we mnie. Zrobiłem krok do przodu i oni się, kurwa, tam, wiesz, napierdalali o tą. Znaczy napierdalali, no tu tam się trochę przepychali o tą bluzę. No. I do dzisiaj mam wrażenie, że mi ją rzucił. Ale to już ciężko powiedzieć, nie?